Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś zrobimy sobie analizę oraz ocenę nowego Cinematica Legionu. Miałem to zrobić jakiś czas temu, natomiast wypadło, że zrobię to akurat teraz i jeżeli chcielibyście zobaczyć cały ten cinematic, macie go oczywiście tutaj na dole w opisie, więc pójdźcie sobie najpierw obejrzeć, a później wróćcie na analizę, bowiem ja w trakcie tego trailera będę pauzował i będę rozmawiał, dlatego też jeżeli ktoś by chciał to po raz pierwszy obejrzeć albo chciałby to obejrzeć i się wczuć, no to raczej to nie tutaj, raczej to musisz wejść właśnie tam. Ja tutaj powiadam o tym, co, co jest, jak to wygląda, no i, no i oczywiście gdzieś tam odniosę się, dam ocenę, więc oczywiście ocencie film i zobaczymy, co tam tutaj w tym cinematiku jest.
Son,
Cinematic na samym początku rozpoczyna się od słów My Son, czyli bardzo podobnie jak w przypadku Cinematica w Wrath of the Lich King, gdzie też tam właśnie były My Son.
a terrible darkness has returned to our world.
Tutaj widzimy oczywiście Variana, który pisze do swojego syna Anduina Wryna, który został najwyraźniej gdzieś w królestwie.
As before, it seeks to annihilate everything that we hold dear. I go to face it, knowing
No i mamy tutaj oczywiście ten król pisze ten list, bo wie, że może nie wrócić. Jest to misja, że tak to powiem, samobójcza. No i rzeczywiście w późniejszych etapach widzimy, że na, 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 naprawdę to, na co on się porywa, gdzie, gdzie płynie, gdzie leci w sumie, jest naprawdę, powiem wam, że no, są małe szanse na, na to, że, żeby, żeby wyszedł z tego cało. Dlatego rzeczywiście pisanie tutaj listu do swojego syna no, no miałoby oczywiście sens. Bardzo ładnie w ogóle jest zrobiony tutaj ten, ten cały król Varian.
I may not return.
Naprawdę niesamowicie wygląda w tym samym cinematiku. No i tutaj możemy oczywiście zobaczyć całą wyspę Broken Isles. Tutaj mamy Broken Shores, tutaj nie ma Taldranath, z tego co widzę. Powinna być właśnie jeszcze jedna wyspa Taldranath. Tutaj natomiast mamy właśnie Broken Shores, czyli miejsce, gdzie znajduje się Tomb of Sargeras. Tu jest to zaznaczone. Natomiast tutaj mamy resztę całego tutaj Broken Isles, czyli mamy tutaj u góry jest High Mountain, tutaj jest Azsuna, tu jest Val'sharah i Stormheim jest gdzieś tutaj. Więc wygląda to całkiem spoko i widać oczywiście tutaj wszystkie strzałeczki, skąd przyby-, przybywają jednostki, czyli można tutaj oczywiście założyć, że Maelstrom znajduje się gdzieś tutaj, proszę bardzo, tu znajduje się Maelstrom, natomiast gdzieś tutaj w lewym, w lewym rogu można zobaczyć, że to mogą być na przykład The Lost Isles, tak mi się przynajmniej wydaje, natomiast Northrend w takim razie wydaje mi się, że będzie gdzieś tam u góry, a stąd płyną właśnie wszystkie jednostki Stormwind, dlatego wydaje mi się, że będzie to na, na zachód od właśnie Eastern Kingdoms, gdzieś w, w tych okolicach nad, powiedziałbym też, Maelstromem. No i oczywiście uderzenie pierwsze, szybkie takie złapanie kompasu, na którym jest, który kompas w ogóle szaleje. No i mamy oczywiście Anduina, co rzeczywiście jest taką troszeczkę motywacją dla króla.
All my life I have lived by the sword.
Pakuje tutaj wszystkie rzeczy i wychodzi na pokład Skyfire'a, gdzie toczy się naprawdę niesamowita walka.
I've seen kingdoms burn and watched brave heroes die in vain.
To jest bardzo niesamowity moment, gdzie rzeczywiście on sobie tutaj staje. Na dole mamy pełno jednostek, wiecie, No, mamy tutaj przeróżne statki, no i przede wszystkim bardzo mi się podoba to z tymi, wiecie, helikopterami, lecą te żyrokoptery gdzieś tam do walki, świetnie to, one są pilotowane przez gnomy, naprawdę wygląda to świetnie. No i ten moment, gdy on po prostu staje tutaj, Varian staje w tej swojej heroicznej pozie i z między chmur wylatuje właśnie ten tutaj, wcześniej ten statek hordowy się nazywał Ogrim's Hammer, z tego co pamiętam. Natomiast to pewnie jest inna jednostka, wylatuje i wiecie, takie zdziwienie, że oni jednak nie atakują nas, a po drugiej stronie stoi Sylvanas Windrunner, która wygląda naprawdę jak nieżywa elfka i, i cieszę się, że właśnie zrobili ją w ten sposób, bowiem ona nie jest, tak jak to w innych grach czy na artach przedstawiana jako taka, wiecie, taka pulchna, ładna, seksowna, tylko rzeczywiście widać, że to już jest, to już jest nieżywe ciało, jest cała blada, ma widać, że te kości policzkowe jej wychodzą, więc rzeczywiście może nie tak seksownie atrakcyjna, natomiast rzeczywiście tutaj ten gest, które, który mi naprawdę się podoba w tym cinematiku, jest jeden z lepszych momentów, gdzie Sylvanas widzi Variana, patrzy się na niego i y, takie leciutkie skinienie głowy, y, możecie tutaj sobie zobaczyć, proszę bardzo, leciutki uśmiech, skinienie głowy, no i oczywiście odmachuje Varian w takim geście, dobra, słuchaj, okej, może mieliśmy gdzieś tam jakieś zatarcia takie dosyć mocne, ale teraz jest moment, w którym my ramię w ramię musimy e, zapierdzielać, bo wyciąga tutaj oczywiście Szalator, które, Shalamayne, przepraszam, jest, jest to właśnie miecz Variana, Shalamayne, proszę bardzo, który rozpala się w tym momencie, no i, no i wygląda naprawdę prześwietnie, bo szykuje nam się dosyć, powiedziałbym, hardkorowa walka. Zobaczcie, że tutaj mamy statki alianckie i pośród nich płyną statki oczywiście hordowe i to są chyba orkowe statki, tudzież albo, albo w sumie mogą być to statki nieumarłych. Natomiast lecimy i pierwsze co widać, Tomb of Sargeras, to jest grobowiec Sargerasa i rzeczywiście on podobnie wygląda jak w Warcrafcie trzecim troszeczkę. Próbuję znaleźć to jakieś ładne, ładne, ładne ujęcie tego, tego. W każdym razie e, widać, że, że jakby ta struktura jest bardzo podobna. Mamy tu oczywiście Broken Shores, tutaj będziemy wchodzić do tego i stamtąd wylatuje wielka, przeogromna chmura, jakby, nie wiem, powiedziałbym, fel magii, magii spaczonej. I z tej chmury powiedziano jest, że nie dość, że on, Gul'dan otworzył portal, który przywołał demony, to też stworzył chmurę, z której rodzą się demony. Dosłownie jest to podobna chmura, która jest gdzieś tam daleko w Twisting Nether, z której właśnie wychodzą demony, to podobną właśnie taką miniaturową chmurę. I te wszystkie kropeczki to nie są ptaki, to są demony, które właśnie, to są nowe demony, które zostały przedstawione. No i oczywiście widać tutaj, że coś jest nie tak i teraz wylatuje chmara po prostu tych, tych nowych demonów, które przypo- przypominają troszeczkę gargulce. Okrzyk Variana. No i oczywiście wlatuje ten Tutaj Infernal, który rzeczywiście jest troszeczkę przerażający. Niszczy tutaj troszeczkę ten statek, że tak to powiem. No i tutaj zlatuje sobie Varian i w tym momencie, gdy już on ma dostać, leci strzała od Sylwana. Taki, wiecie, moment, teoretycznie mogła, mogła go zostawić, mogła, wiecie, pozbawić e, przymierza swojego lidera, e, jakby jedną z głównych, głównych postaci, tak naprawdę osłabić przymierze, ale nie. Ona stanęła w, w obronie Variana. No jest to taki bardzo fajny akt, rzeczywiście potwierdzający to, że dobra, współpracujemy razem w obliczu zagłady. I mamy oczywiście, zwraca się Varian i widzi właśnie Sylwana, która wymierzyła celną strzałę. Dwa statki się łączą. No i teraz ten bardzo mi się podoba ten motyw, gdzie ona przelatuje, posyła dwie strzały i składa się od, od razu do strzału. Tutaj widać, jak szala, szala main przecina dosłownie te, tego demona z łatwością. I ten moment, w którym traci silnik, smutna muzyka, no i nagle już widać, co się dzieje. Już teraz ten, ten cały Skyfire leci prosto na skały i Varian też już powoli wie, co się dzieje i te jego obawy, które on opisywał w liście, powoli, powoli zaczynają go dosięgać i już w, bezrad- w tej chwili bezradności po prostu łapie się liny i zamyka oczy. I ten moment, w tym momencie po prostu, jak oglądałem ten trailer, mówię: o nie. O nie! Po raz pierwszy, patrząc na Variana, większość osób uważała go za takiego dupka troszeczkę, natomiast w tym momencie większość osób, czy lubiły Variana, czy nie lubiły Variana, miały taki troszeczkę touchy moment, taki, wiecie, taki moment takiego o wow, o wow. No i następny moment, gdy już cały Skyfire wpadł pod wodę, no i widać oczywiście tutaj ludzi, którzy, którzy toną. No i teraz pojawia nam się Anduin wraz z tym całym kompasem, który leci na dno. No i mamy monolog króla Variana, który również płynie na dno.
I now believe,
I teraz co możecie zobaczyć, to to, że jego shoulder spadł. Jemu z ramienia spadł właśnie, właśnie jeden naramiennik. Ta zbroja jest ciężka, więc on rzeczywiście płynie, płynie na dno pod tym całym sztormem, który oczywiście tam, tam gdzieś był, te, ta woda cały, cała, wiecie, zalewała go. No i te, te naramienniki, wydaje mi się, że będzie właśnie, będą znajdźką, że te, te naramienniki spadną gdzieś tam na dno i będzie można właśnie przyjść na Broken Isles, właśnie zanurkować i odzyskać te shoulderki, albo jako przedmioty, które będzie można nosić, albo jako coś, jako quest item, który będzie można oddać Varianowi, o ile przeżyje. Natomiast w tym momencie jest taki moment, który, wiecie, tak już widać, że on powoli opada.
is the noblest aspiration.
Natomiast w monologu mówi, że, że rzeczywiście to, co mówił Anduin o pokoju, jest bardzo ważne, że, ale żeby zachować pokój, trzeba o niego zawalczyć.
But to preserve it, you must
I widzicie, tutaj mamy już, te, teraz w tym momencie możemy zobaczyć drugie oblicze, o którym ja wam ostatnio opowiadałem w historii, bo mamy oczywiście dwa oblicza. Mamy właśnie Variana jako króla wojownika, ale mamy też go Logosza, który też żyje w nim, jest to Logosz, jest to jego strona gladiatora w momencie, gdy, gdy został rozdzielony na, na, na dwóch Varianów, a później został złączony. I tu możemy zobaczyć, jak on staje do walki z dwoma mieczami jednoręcznymi, rozłączył swój miecz Shalamayne w Shalator i Elemain, to są dwa właśnie, Shalator i Elemain, łączą się w Shalamayne i osobno właśnie używa ich jako taki gladiator bez naramienników, po prostu taki wojownik, dosłownie niczym dźgał jakby, wiecie, na zasadzie takiego Logosh jest to dosłowne tłumaczenie duch wilka, więc z tymi dwoma kłami dosłownie dźgał tutaj. Można widać, jak wskoczyli do walki z tyłu Sylvanas, wraz z nim śle strzały. No i razem sobie nieźle radzą, ramię w ramię walczą za Azeroth, tak jak on tutaj, tak jak on tutaj krzyczy właśnie za Azeroth, yep! Wow! <laughs> Summer dwa tysiące szesnaście, czyli możemy spodziewać się, że gdzieś na lato dwa tysiące szesnastego e, oczywiście wyjdzie, wy, wyjdzie Legion. No miejmy nadzieję, że, że mniej więcej w tym okresie, natomiast muszę przyznać, że jest to mój aktualnie ulubiony cinematic. Zdecydowanie te uczucia, to wszystko, co zostało tam przekazane, przemawia po prostu do mnie. Bardzo, ja też jestem zagorzałym fanem Alliance, jestem takim, wiecie, trochę jebać hordę, ale, ale w momencie, gdy rzeczywiście stoimy w obliczu śmierci, zniszczenia i końca świata, połączenie się dwóch sił ma jakby sens, pomimo ty, tych niesnasek, więc wydaje mi się, że to będzie na zasadzie takiej, że dobra, rozwiążmy ten problem, później możemy się tak naprawdę tłuc. Choć jest to drugi moment, w którym tak naprawdę walka między sobą jest bez sensu. I rzeczywiście powinniśmy już się połączyć, choć bardzo fajnie, że Sylvanas będzie miała swoją jakąś rolę, taką dosyć dużą rolę w tym dodatku. Varian też będzie odgrywał jakąś znaczącą rolę. No i wiele, wiele innych postaci również gdzieś tam będzie miało swoje dwa grosze, dlatego też podoba mi się ten cinematic, aktualnie zajmuje mo-, moje pierwsze miejsce, następnie jest cinematic Wrath of the Lich King, później muszę powiedzieć, że Warlords of Draenor, Classic, The Burning Crusade. Więc powiem wam tak, jestem, jestem zadowolony, ten cinematic bardzo, ale to bardzo mi się podoba, jest wiele smaczków w nim, które można, można gdzieś tutaj odnaleźć, więc jak najbardziej zapraszam was do komentowania, no i oczywiście możecie gdzieś tam ocenić ten cinematic, jak wam się podoba, no i możecie ewentualnie zrobić swój ranking, jakie cinematiki wam się podobają i tak dalej, więc zobaczymy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało, do zobaczenia, pa pa, cześć!